A w naszym studiu szczególni goście Anna Wasilewska, komendant Hufca ZHP w Sochaczewie, gdzie od lat, od początku mieści się sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, oczywiście Sochaczewski Sztab. Dzień dobry, siema.
Dzień dobry, siema, czuwaj.
I czuwaj oczywiście. Katarzyna Mosakowska-Sobótka, zastępca szefa sztabu Sochaczewskiego Sztabu WOŚP.
Dzień dobry, siema.
I czuwaj. Oraz Michał Zaczkowski z zarządu spółki VFM, która to spółka w tym roku wygrała najważniejszy gadżet naszych wośpowych licytacji, a mianowicie Złote Serduszko 33. finału WOŚP. Dzień dobry.
Dzień dobry, siema.
Witam serdecznie i my już zapowiadaliśmy po zakończonej licytacji, że właśnie ten najważniejszy gadżet naszych wspólnych licytacji wośpowych, czyli Złote Serduszko, zostanie przekazane zwycięzcy oficjalnie właśnie na antenie Radia Sochaczew i to się w tym momencie stanie. Ja myślę, że musimy wstać w takim momencie. Poproszę bardzo zastępcę szefa sztabu WOŚP, czyli Katarzynę Mosakowską-Sobótkę o przekazanie serduszka.
To ja w imieniu sztabu i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy
Przy Hufcu ZHP Sochaczew mam tą przyjemność przekazania Złotego Serduszka wraz z certyfikatem. To jest Złote Serduszko.
Dziękuję bardzo.
Certyfikat potwierdzający oryginalność serduszka. Dziękujemy za zaangażowanie i za wielkie serce.
Również bardzo dziękuję i cieszymy się, że mogliśmy ponownie wesprzeć WOŚP zakupem serduszka.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że w tym momencie możemy już usiąść <laughs> i wrócić do naszej rozmowy. Jak się pan czuje, panie Michale, w tym już mając to złote serduszko? Jak się czuliście w momencie, kiedy już wiedzieliście, że wygraliście licytację?
No jesteśmy na pewno bardzo usatysfakcjonowani. To jest już nasze trzecie serduszko w historii naszej firmy. Drugie to jakby oficjalne jedno ze 100 serduszek wośpowych. W zeszłym roku o włos przegraliśmy, tak więc tym bardziej cieszymy się, że jakby tym razem no, udało nam się ponownie no, wylicytować to serduszko i wesprzeć WOŚP.
I to niebagatelną kwotą i to jest niesamowite, bo no właśnie Sochaczew słynie, tak myślę, ten sochaczewski sztab słynie z tego, że nasi lokalni gracze grają wysoko. Ja tylko przypomnę, że w tym roku Złote Serduszko zostało wylicytowane właśnie przez firmę VFM za kwotę 43 tysięcy złotych. To jest bardzo dużo. No to jest taka wymierna pomoc, jeżeli chodzi o orkiestrę i o to, po co ona w ogóle działa. Ja myślę, teraz poproszę komendantkę Hufca o słów parę na temat tak naprawdę wagi samego serduszka.
Ja myślę, że warto podkreślić to, co pan już wspomniał, że to jest gadżet właściwie bezcenny, dlatego że raz, jak już wspomnieliśmy, liczba tych serduszek jest limitowana, więc jest tylko 100 w całym kraju. Do sztabów przechodzi tylko kilkanaście na licytację. My mamy to szczęście, że to serduszko do nas również trafia. Ale jest jeszcze, ma swoją wartość również z innego powodu, dlatego że tam w tym serduszku, proszę Państwa, są zaklęte historie. Historie darczyńców licytujących, o czym pewnie za chwilę nam pan też opowie, ale ja chciałabym nawiązać jeszcze do tych darczyńców. Państwo pewnie wiedzą, że takie złote serduszko przetapiane jest ze złota zebranego podczas finałów. Nam wielokrotnie zdarzało się, że w puszce nasi wolontariusze przynosili złoty łańcuszek, złoty wisiorek. Natomiast pamiętam jedną bardzo wzruszającą historię. To miało miejsce kilka lat temu, że do hufca, tam gdzie jest siedziba sztabu, przyszła starsza pani, która przyniosła dwie złote obrączki. Byliśmy zszokowani i zaskoczeni w ogóle tą sytuacją. Po raz kolejny pytaliśmy, czy na pewno chce te złote obrączki przekazać. Powiedziała nam wówczas, że jej mąż zmarł, ona ma bardzo niską emeryturę i właściwie to jest jedyny sposób, w jaki może wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Niezwykle wzruszająca chwila, pamiętam to do dzisiaj. Nie wiemy, ile takich historii jeszcze jest zaklętych w takim złotym serduszku. Myślę, że równie piękne i równie wzruszające.
Panie Michale, dlaczego VFM gra z WOŚP i to gra u nas na sochaczewskiej licytacji?
Przyznam szczerze, że jest to dla mnie dosyć zaskakujące pytanie, dlaczego gramy w WOŚP. Z mojej perspektywy WOŚP istnieje prawie jakby całe moje życie, już ponad 30 lat jakby WOŚP jest z nami i przyznam szczerze, że co roku ja nigdy się nie zastanawiam, czy powinniśmy wspierać WOŚP, już abstrahuję od tego, czy jako firma, czy osobiście. Po prostu zawsze się WOŚP w jakiś sposób na swoje możliwości jakby wspiera, więc to nie jest pytanie, które sobie kiedykolwiek zadajemy. Oczywiście zadajemy sobie pytanie, w jakim zakresie możemy wesprzeć WOŚP. I tutaj jakby z naszej strony, jako firma, która działa na rynku sochaczewskim, czy generalnie w pobliżu Warszawy, jakby wspieramy różne inicjatywy. Wiele podmiotów się zgłasza do nas z prośbą o wsparcie różnych kwestii, inicjatyw, dofinansowania różnych kwestii. No i jedną z takich rzeczy jest WOŚP. I bardzo nas cieszy, że uczestnicząc w licytacji w Sochaczewie, z którym jesteśmy już związani prawie 10 lat jako firma, możemy jednocześnie licytować jedno z tych jakby 100 najważniejszych serduszek, które są licytowane w całej Polsce. Tak więc staramy się już od kilku lat jakby uczestniczyć w tej licytacji. Tak jak wspomniałem wcześniej, to już drugie nasze oficjalne serduszko. Mamy nadzieję, że nie ostatnie. Tak więc będziemy licytować i no, grać do końca świata jeden dzień dłużej.
Na co oczywiście wszyscy liczymy. To serduszko, z tego co wiemy od pana, tutaj też na tej naszej licytacji wygrane, to jest serduszko tamto pierwsze sprzed 3 lat, tak? To jakoś tak było.
Tak, w 2022 roku wylicytowaliśmy, z tego co pamiętam, za kwotę 20 tysięcy złotych, tak więc udało się podwoić jakby tą kwotę.
O, udało się. <laughs> Mhm.
Nie wiem, czy będziemy w stanie jeszcze podwoić w następnym, pewnie nie, ale być może kiedyś jakby dojdziemy również i do tego.
Mhm. A gdzie zawiśnie to dzisiaj zdobyte serce?
To jest bardzo dobre pytanie. Generalnie przy wejściu do naszej firmy w Warszawie, w naszej siedzibie mamy taką ściankę, gdzie już właśnie wisi serduszko z 2022 roku, z 2021 to takie nieoficjalne, jak również kilka innych ważnych z perspektywy naszej firmy inicjatyw. Natomiast rozmawiałem dzisiaj jakby z osobą, która gdzieś tam jest zaangażowana w współpracę z naszą firmą i padła taka sugestia, ponieważ w najbliższym czasie otwieramy w Sochaczewie taki duży showroom, takie biuro sprzedaży jakby naszych inwestycji, że być może jakby w związku z tym, że to wszystko jest w Sochaczewie, z Sochaczewa i powiązane z Sochaczewem, że być może w tym showroomie powinno się znaleźć miejsce, żeby wyeksponować jakby te serduszka. Poddamy to pod jakby pytanie, czy tak zrobić, czy jednak zostawić to w firmie. Natomiast to, co jest najważniejsze, że to będzie na pewno w bardzo wyeksponowanym miejscu, ponieważ jest to bardzo istotny element też tożsamości naszej firmy.
Tej waszej, tak, działalności. Już padło to parę razy, macie silne związki z Sochaczewem. To mam okazję zapytać, jakie. Oczywiście większość <laughs> mieszkańców wie, co wy tu u nas robicie, ale proszę powiedzieć, co robicie, jakie macie plany?
No, jesteśmy deweloperem mieszkaniowym i realizujemy już od prawie 10 lat różne inwestycje. Dostarczamy mieszkańcom Sochaczewa mieszkania, w których jakby mogą mieszkać.
Obecnie realizujemy dwie inwestycje przy ulicy Głowackiego i ulicy Olimpijskiej. Tak więc tak, siódma dzielnica, tak jak właśnie wspomniałem, no teraz właśnie w lutym otworzymy nowy showroom, gdzie będzie można przyjść, zobaczyć jakby makiety, porozmawiać z naszymi sprzedawcami, porozmawiać o pakietach wykończeniowych.
Siódma dzielnica.
No i być może jakby poza różnymi zdjęciami z realizacji z inwestycji znajdzie się tam miejsce, żeby zerknąć na to serduszko, które właśnie wylicytowaliśmy w obecnej edycji WOŚP.
A dlaczego wybraliście Sochaczew, jeżeli chodzi o inwestycje?
Myślę, że jest to połączenie jakby dwóch czynników. Jeden jakby stricte rynkowy, czyli kiedy prowadziliśmy analizy miast zlokalizowanych w pobliżu Warszawy, gdzie moglibyśmy realizować inwestycje. W Sochaczewie w tamtym czasie nic się nie budowało, tak więc można powiedzieć nie było konkurencji, a były możliwości, żeby się rozwijać. A jednocześnie jeden z trzech założycieli VFM jakby prywatnie pochodzi z Sochaczewa, tak więc taki wątek powiedzmy prywatny też wyniknął z tego.
A który klikał tam, jak była licytacja? Klikała kobieta, żona, wy? Jak to wyglądało? Był oddelegowany pracownik?
Przyznam szczerze, że w poprzednich latach faktycznie licytowałem osobiście, natomiast no w tym roku tutaj koleżanka z marketingu klikała, aczkolwiek no pod moim osobistym nadzorem, tak więc stąd też jest ta sytuacja, że po moich można powiedzieć osobistej porażce z zeszłego roku, kiedy zostałem w ostatnich sekundach przelicytowany przez naszą konkurencję, w licytacji oczywiście, to w tym roku jakby poprosiłem, żeby no jeszcze się przebić ponownie, a no w związku z jakimiś tam komplikacjami przebiliśmy się 4 razy, tak więc jakby tu też na koniec dnia cieszymy się, że mogliśmy bardziej wesprzeć WOŚP, mimo że wygląda to dosyć osobliwie, że sami siebie przebijaliśmy czterokrotnie.
No tak. Wszystko z korzyścią dla WOŚP-u. Ale niektórzy tak robią specjalnie, powiem szczerze, też takie przypadki mamy. Firma Poltrans z wami walczyła w tym roku już na koniec o to złote serduszko.
Tak, tak.
No nic, gratulujemy serdecznie. Być może do zobaczenia za rok. Ja już bardzo dziękuję za tę, <laughs> dziękuję pięknie za tę rozmowę.
Ja mam nadzieję.
Przypomnę tylko, naszymi gośćmi byli dzisiaj Anna Wasilewska, komendantka Hufca ZHP w Sochaczewie,
Bardzo dziękuję. Czuwaj.
Katarzyna Mosakowska-Sobótka, zastępca szefa sztabu WOŚP, który mieści się w Hufcu właśnie,
Dziękuję bardzo. Siema i czuwaj.
i Michał Zaczkowski z zarządu spółki VFM, zwycięzca Złotego Serduszka 33. finału WOŚP.
Dziękuję, siema.